Cześć, Tomasz Jankowski, młodszy konsultant Dynamics Business Central w Intersys. W kolejnym nagraniu z cyklu Out of the Box chciałbym przybliżyć działanie modułu subskrypcji i fakturowania cyklicznego. Moduł ten pojawił się w Business Central w ramach drugiej fali aktualizacji 2024. Pojawienie się nowego modułu odpowiada dynamicznym potrzebom biznesowym, ponieważ coraz więcej firm wykorzystuje model abonamentowy lub jego elementy w swojej działalności. Dzięki dedykowanemu rozwiązaniu użytkownicy zyskują dostęp do szeregu funkcjonalności, które ułatwiają codzienną pracę, a także umożliwiają automatyzację procesów biznesowych. Przejdźmy do podstawowej konfiguracji. Na początek dodam nowy pakiet zobowiązań do świadczenia usług. Wybieram nowy pakiet, wprowadzam kod i opis. Na wierszach wprowadzam dane, według których wyliczona zostanie wartość usługi objętej pakietem. Wprowadzam numer przedmiotu fakturowania. Jest to kartoteka zapasu, która po odpowiednim skonfigurowaniu pełni funkcję techniczną niezbędną dla działania pakietu. Typ podstawy kalkulacji wymieniam na cenę dokumentu. Wprowadzam podstawę kalkulacji i uzupełniam informacje dotyczące podstawy okresu fakturowania oraz cyklu fakturowania. Pakiet może składać się z więcej niż jednego wiersza. Na koniec do pakietu należy przypisać kartotekę zapasu, dla której pakiet będzie stosowany. Można to zrobić z poziomu wstążki pakietu poprzez przypisane zapasy lub też z poziomu kartoteki zapasu. Lista zapasów, które można przypisać do pakietu, jest ograniczona do tych, które zostały odpowiednio przygotowane. Przejdźmy teraz do kartoteki zapasów.
Wybieram zapas, który chcę przypisać do pakietu świadczenia usług i w sekcji Ceny i sprzedaż sprawdzam wartość w polu Opcja zobowiązania do świadczenia usług. To pole domyślnie ustawione jest na wartość sprzedaż bez zobowiązania do świadczenia usług. Natomiast, żeby zapas był widoczny dla pakietu, muszę zmienić tę wartość na sprzedaż ze zobowiązaniem do świadczenia usług. W tym momencie zapas jest już widoczny dla pakietu. Na wstążce przechodzę na pole zapas i wybieram zobowiązanie do świadczenia usług. Odnajduję kod wcześniej skonfigurowanego pakietu i widzę również jego wiersze, które poprzednio skonfigurowałem. Wracam na kartę. Wybieram kod wcześniej skonfigurowanego pakietu, a także zaznaczam, aby ten pakiet stosowany był automatycznie dla mojego zapasu na dokumentach handlowych. Skonfigurowałem pakiet świadczenia usług oraz przypisałem do niego kartotekę zapasu. Tak przygotowane elementy posłużą mi do przeprowadzenia sprzedaży produktu wraz z usługą rozszerzonej gwarancji. W tym celu wykorzystam zamówienie sprzedaży. Wybieram otwarte zamówienie i wybieram zapas, dla którego skonfigurowany został pakiet usług. W tym momencie zadziałał automat i w kolumnie zobowiązania do świadczenia usług widzę tu wyliczenie dla mojego pakietu. Ponieważ cena, jaką ustawiłem na pakiecie, ma być policzona od ceny dokumentu, to teraz dokonam zmian i zmienimy tu wartość na 500. Jak widać, pakiet dynamicznie policzył nową wartość. Na wierszach dokumentu mamy tylko jeden zapas oraz informację o zobowiązaniu do świadczenia usług w dedykowanej kolumnie. Natomiast jeśli wybierzemy potwierdzenie takiego zamówienia i z listy wybierzemy nowy szablon, który został przygotowany specjalnie dla modułu zarządzania subskrypcjami. Zobaczymy informacje podsumowujące zarówno wartość samego zamówienia w tym obszarze, jak i dodatkową wartość, która zostanie do tego zamówienia naliczona osobnym dokumentem. Mogę teraz zaksięgować przygotowany dokument zamówienia sprzedaży. Wystawiona faktura nie jest nam w tym momencie potrzebna, a więc nie będziemy jej oglądać. I kiedy przejdę do głównego menu mojego systemu, w sekcji subskrypcje i fakturowanie cykliczne, dostaję powiadomienie o tym, że mam zobowiązanie bez umowy z nabywcą. W tym momencie system wykrył wiersz, który należałoby mu się przyjrzeć. Otrzymuję powiadomienie, że wykryto zobowiązanie do świadczenia usług bez przypisanej umowy. W tym momencie uzupełniam brak. Mogę wybrać umowę z listy lub też wprowadzić zupełnie nową umowę. I przypisuję wybrane usługi do danego numeru umowy. Po przypisaniu wierszy przechodzę do cyklicznego fakturowania. W tym widoku mam zestawienie wszystkich sczytanych z systemu wierszy dokumentów handlowych, na których zarejestrowane zostały pakiety świadczenia usług. Standardowy zestaw filtrów znajduje się u góry. Ja w tym momencie odświeżę sobie tę listę i utworzę propozycję fakturowania. Pojawia się mój wiersz, który chcę dalej przeprocedować. Zaznaczam go i tworzę dokumenty. Jak widać podsumowanie, utworzono jeden dokument dla jednych umów. Potwierdzam komunikat i przechodzę na listę faktur sprzedaży.
Odnajduję fakturę wygenerowaną za pomocą funkcjonalności cyklicznego fakturowania. Jak widać na wierszach dokumentu, mamy tu zapas, którego nazwa znajduje się w opisie. To ten zapas, do którego dołączono nasz skonfigurowany pakiet świadczenia usług. W tym przypadku jest to rozszerzona gwarancja. Mamy też dwa komentarze opisujące numer kontraktu oraz czas trwania tego kontraktu i kwotę całkowitą, która została zakontraktowana. Uzupełnię teraz brakujące informacje i przyjrzymy się podglądowi księgowania takiej faktury. Poza standardowymi zapisami pojawia nam się tutaj wiersz rozliczeń międzyokresowych z nabywcą, który jest szczegółowym wyliczeniem kwot oraz dat księgowania na przestrzeni całości trwania kontraktu. W efekcie wykonanych działań otrzymujemy dwie faktury. Pierwszą rejestrującą podstawową sprzedaż, drugą rejestrującą sprzedaż usługi długoterminowej zawierającą rozliczenie międzyokresowe. Zaprezentowany przykład to jedynie próbka możliwości nowego modułu wykorzystanie zarządzania subskrypcjami do obsługi sprzedaży towaru wraz z rozliczeniem dodatkowo płatnej gwarancji. Zachęcam do przeprowadzenia samodzielnych testów modułu zarządzania subskrypcjami oraz śledzenia naszego bloga. Do usłyszenia. Cześć.